Pierwsza część Predatora rozbiła bank i wielu fanów czekało na kontynuację. 3 lata później film zawitał do kin i opinie fanów, jak i krytyków były mocno podzielone. Ale czy wiesz, że film przewidział przyszłość? Lub też, że druga część Predatora to luźna adaptacja komiksu? Albo w kogo w filmie miał się wcielić Steven Seagal? O tym i wielu innych ciekawostkach dowiesz się z tego materiału, a jeżeli interesują Cię ciekawostki z pierwszej części, to zajrzyj do innego mojego filmiku. Przy okazji zapraszam Cię do wspierania kanału na Patronite. Dzięki temu będę w stanie serwować Wam jeszcze więcej kinowych ciekawostek. A teraz przed Tobą poważna dyszka, czyli 10 dzikich ciekawostek o filmie Predator 2. Początkowo sequel Predatora nie był planowany. Scenarzyści musieli czekać na możliwy sukces komiksowej serii o Predatorze. Po tym, jak komiksy okazały się hitem, producent Joel Silver w końcu przekonał wytwórnię Fox do stworzenia kontynuacji. Fabuła filmu opiera się w dużej mierze na pierwszym komiksie o Predatorze pod tytułem Betonowa dżungla. Komiks przeniósł akcję do Nowego Jorku podczas fali upałów. Głównym bohaterem był policjant i jednocześnie brat bohatera, granego w pierwszej części przez Arnolda Schwarzeneggera. Pojawiał się w nim również generał Phillips z pierwszej części, który próbował ukryć fakt istnienia predatorów i pozyskać ich technologię dla armii amerykańskiej. Twórcy oddali później hołd komiksom w filmie. Pistolet, który stary łowca rzuca bohaterowi w finalnej scenie, to nawiązanie do jednej z komiksowych historii. Broń należała do pirata, który stoczył honorową walkę z predatorem i zyskał jego szacunek. To subtelny ukłon w stronę fanów, którzy wówczas śledzili rozwój uniwersum nie tylko na ekranie i przyczynili się do stworzenia kontynuacji. Arnold Schwarzenegger odrzucił propozycję powrotu do postaci z pierwszego Predatora, bo nie podobała mu się zmiana scenerii z dżungli na miasto oraz z powodu sporu o wynagrodzenie. Według producenta Johna Davisa chodziło o dodatkowe 250 tysięcy dolarów, których studio nie chciało mu zapłacić. Jednak reżyser później stwierdził, że Schwarzenegger nie mógł zaangażować się w produkcji ze względu na konflikt w harmonogramie. W podobnym czasie miały się rozpocząć zdjęcia również do drugiej części Terminatora. Następnie twórcy chcieli zaproponować rolę Stevenowi Seagalowi, jednak aktor miał własną wizję bohatera. Chciał zagrać agenta CIA i eksperta sztuk walki, co nie spodobało się reżyserowi Stevenowi Hopkinsowi. Następnie propozycję głównej roli w filmie Predator 2 dostał Danny Glover i przyjął ją od ręki. Studio miało jednak poważne obawy, że główny bohater pochodzenia afroamerykańskiego może negatywnie wpłynąć na przychody filmu. Oficjele zgodzili się tylko dlatego, że w tamtym czasie Glover zyskał ogromną popularność dzięki serii filmów akcji Zabójcza broń. W scenariuszu pojawiło się nawet nawiązanie do tych filmów. W jednej z pierwszych scen grany przez Glovera bohater rozmawia z sierżantem granym przez Steve'a Kahana. Steve wcielał się w kapitana Murphy'ego we wszystkich czterech częściach serii Zabójcza broń.
Co ciekawe, zatrudnienie Glovera miało pozytywny wpływ na obsadę filmu, bo wiele osób chciało z nim pracować. Na przykład, gdy na planie filmu Predator 2 potrzebowano kilku wysokich osób do odegrania grupy Predatorów, których widzimy w finalnej scenie, Danny Glover odezwał się do swojej ulubionej drużyny NBA, Los Angeles Lakers. I jeziorowcy bardzo chętnie przystali na propozycję. Ich wzrost i atletyczna sylwetka idealnie pasowały do sylwetek łowców. Najstarszy z nich został zagrany przez Kevina Petera Halla, który również wcielał się w głównego Predatora w obu filmach. Maria Conchita Alonso, grająca w filmie Predator 2 Leonettę Leon Cantrell, spędziła sporo czasu z prawdziwą detektyw z Los Angeles, zajmującą się sprawami morderstw związanych z czarną magią i voodoo. Detektyw opowiadała Alonso o mrożących krew w żyłach przypadkach, takich jak pokoje pełne ciał zapakowanych w plastikowe torby, które były na sprzedaż. To doświadczenie pomogło aktorce w lepszym zrozumieniu mrocznej atmosfery filmu. W drugiej części Predatora efekty specjalne stworzone przez Stana Winstona zostały znacząco ulepszone w porównaniu do pierwszej odsłony. Na potrzeby zdjęć wykonano dwa pełne kostiumy ze sztywną głową dla ujęć z kaskaderami i ruchomą dla swobodnych ujęć z aktorem. Zbudowano również specjalne animatroniczne popiersie, którego głowa miała większy zakres precyzyjnych ruchów wykorzystywane w zbliżeniach, gdy Predator miał przemówić. Maskę Predatora przerobiono tak, by wyglądała bardziej złowieszczo i realistycznie, z większą ilością szczegółów na twarzy. Została przeprojektowana na bardziej kanciastą i brązową, podczas gdy zbroja Predatora miała bardziej żebrowatą teksturę i była dopasowana kolorystycznie do nowej maski. Elementy zbroi były wykonane osobno i zakładane na kostium, w przeciwieństwie do zbroi w pierwszym filmie, która ze względu na ograniczenia czasowe w dużej mierze była stworzona jako jeden element. Predator w drugiej części miał korzystać z jeszcze bardziej zaawansowanych broni i technologii niż w pierwszym filmie. Zdecydowano się na kilka nowych gadżetów, takich jak dysk do cięcia i siatka, która poprzez zacisk siekała swoje ofiary. Jednak niektóre pomysły były zbyt kosztowne lub trudne do zrealizowania z użyciem ówczesnych efektów specjalnych. Część z tych niewykorzystanych koncepcji pojawiła się dopiero w późniejszych filmach serii. Wiele broni, które zaprojektowano do pierwszego filmu, ale ostatecznie wycięto z finalnej jego wersji, zostało przywróconych w kontynuacji. Należą do nich charakterystyczna włócznia i wyrzutnia małych harpunów. Nowy design miał podkreślić indywidualność tego Predatora. Nie był to ten sam, który walczył z Dutchem w pierwszym filmie. Ponadto Kevin Peter Hall studiował afrykańskie tańce plemienne, by nadać swojej postaci dziką zwinność i charakter. Od teraz każdy Predator w serii miał mieć swoje unikalne cechy.
Dźwięki wydawane przez Predatora to nie efekt komputerowej obróbki, lecz sprytne połączenie odgłosów różnych zwierząt. Twórcy miksowali dźwięki tygrysów, lwów, niedźwiedzi i kotów, aby stworzyć unikalny, drapieżny ryk. Efekt końcowy był tak realistyczny i przerażający, że wielu widzów zakładało, iż dźwięk powstał w całości komputerowo. Co ciekawe, niektóre dźwięki Predatora zostały ponownie wykorzystane w filmie Wstrząsy z tego samego roku. Zespół Stana Winstona stworzył kilka czaszek pozaziemskich istot do pokoju trofeów Predatora w drugiej odsłonie serii. Większość z nich przedstawiała nieznane gatunki obcych. Jednak jako ukłon w stronę komiksu Dark Horse Obcy kontra Predator postanowili umieścić w gablocie Predatora również czaszkę obcego z filmu Obcy – Decydujące starcie. To subtelne nawiązanie stało się w przyszłości podstawą do stworzenia całego kinowego uniwersum Obcy kontra Predator. Jest to też jeden z pierwszych przykładów filmowych crossoverów, zanim stały się one popularne, a sama czaszka została później skradziona. Stephen Hopkins dostał możliwość nakręcenia kontynuacji Predatora, bo studio było pod wrażeniem jego wcześniejszego filmu, horroru Koszmar z ulicy Wiązów 5 – Dziecko snów. Jednak całość miała być zrealizowana w 2 miesiące. Na przeprowadzenie zdjęć dostał zaledwie 4 tygodnie. Kolejne 4 dostał na montaż, efekty specjalne i postprodukcję filmu. By utrzymać tak wysokie tempo pracy, reżyser pracował nad jedną sceną, a ekipa w tym czasie już przygotowywała kolejną. Tym sposobem kamera niemal nie przestawała kręcić. Reżyser po latach przyznał, że dał radę tylko dlatego, że miał zaledwie 29 lat, potrzebował niewiele snu, a na planie wypijał codziennie litry kawy. W tamtym czasie był jednym z najmłodszych reżyserów, którzy pracowali nad dużą hollywoodzką produkcją. Pierwotnie fabuła filmu Predator 2 miała rozgrywać się w Nowym Jorku, ale przeniesiono akcję do Los Angeles z powodu ograniczeń budżetowych. Scena, w której Predator unosi czaszkę podczas burzy z piorunami, miała pierwotnie odbywać się na szczycie Chrysler Building. Akcja rozgrywa się podczas ekstremalnej fali upałów, ale co ciekawe, zdjęcia również odbywały się w trakcie prawdziwych upałów, jakie nawiedziły to miasto. Aktorzy i ekipa filmowa musieli zmagać się z temperaturami sięgającymi blisko 40 stopni Celsjusza, co utrudniało pracę zwłaszcza aktorowi w kostiumie Predatora. Wcielający się w niego Kevin Peter Hall musiał robić częste przerwy, by uniknąć przegrzania w dosyć szczelnym stroju, który ważył prawie 90 kg. Scena strzelaniny z początku filmu Predator 2 była kręcona przez 3 długie dni, z wyjątkiem wnętrz budynku, które nakręcono na terenie wytwórni Fox. Wówczas Los Angeles cierpiało z powodu rzeczywistych walk gangów i strzelanin, więc o bezpieczeństwo ekipy filmowej dbał prawdziwy gang o nazwie Crips. Ekipa filmowa doświadczała także innych niecodziennych problemów. Zaułki były pełne śmieci, z których większość została wykorzystana w filmie. Mieszkańcy pobliskich budynków rzucali w nich butelkami z moczem i workami z odchodami. Szczury w okolicy były tak duże, że technicy żartowali, że trzeba je wyprowadzać na smyczy. Najgorsze jednak było odkrycie przez ekipę filmową martwego ciała ukrytego pośród śmieci.
Sporo problemów przysporzyła też słynna scena w metrze. Los Angeles miało co prawda otwartą w tym samym roku świeżą linię metra, ale ekipie zabroniono robić w niej zdjęcia. Podjęto więc decyzję o tym, by kręcić w studiu. Odtworzono tam wiernie stację i tunel metra, a w trakcie zdjęć celowo utrzymywano jak największe zaciemnienie, by ukryć techniczne niedoróbki. Na planie filmu Predator 2 doszło do licznych kradzieży. Włócznia używana w filmie przez łowcę zniknęła i po zakończeniu zdjęć zgłoszono to na policję. Ale to wcale nie najciekawsza rzecz, która znalazła nowego właściciela. Skradziono również czaszkę obcego z szafy z trofeami Predatora oraz prawie wszystkie kostiumy Predatorów z finalnej sceny filmu. Z tego też powodu postacie te przez fanów określane są pieszczotliwie jako zaginieni Predatorzy. Predator 2 był tak brutalny, że początkowo otrzymał kategorię NC-17, która zakazuje wyświetlania filmu osobom poniżej 17 roku życia, nawet w towarzystwie dorosłych. Twórcy musieli aż 20 razy przemontować film, aby spełnić wymagania Amerykańskiego Stowarzyszenia Filmowego i uzyskać kategorię R. Główne zmiany dotyczyły ekstremalnie brutalnych scen pokazujących okaleczone ciała ofiar Predatora oraz jego krwawych pojedynków. Dopiero po ich usunięciu film mógł trafić do szerszej dystrybucji. Mimo to wciąż pozostaje jedną z najbardziej krwawych odsłon w serii, co podzieliło krytyków, ale zyskało uznanie fanów kina gore. Jeżeli chodzi o fanów kina science fiction, to Predator 2 musiał się podzielić ich uwagą z innym wielkim hitem z roku 1990, w którym notabene wystąpiła gwiazda poprzedniej części, Arnold Schwarzenegger. Ekipa kręcąca Pamięć absolutną w trakcie zdjęć w Meksyku również przeszła prawdziwe piekło, ale to okazja na zupełnie inną opowieść. I to by było na tyle. Jeżeli chcesz więcej materiałów o tej tematyce, zostaw kciuka w górę i komentarz. Nowym widzom polecam zasubskrybować kanał i kliknąć dzwona, by nie przegapić kolejnych materiałów. Ponadto zapraszam Cię do wspierania kanału na Patronite. Dzięki temu będę w stanie serwować Wam jeszcze więcej kinowych ciekawostek. Do następnego razu, Excelsior!